Cześć, witam Was w ósmym odcinku naszej jesiennej serii. Jest niedziela, czyli dzień po pierwszych od-, po odwiedzinach pierwszej grupy naszych potencjalnych rodzin, rodziców i dzisiaj zaprosimy sobie drugą grupę, ale jeszcze poczekamy z tym, jest dziesiąta. Nasza rodzina adopcyjna spełnia sobie, spełnia, spędza sobie bardzo powolny poranek, niektórzy jeszcze śpią, dzieciaki są jeszcze w piżamach, tak patrzę, dlaczego jesteś smutny, mm, Henryku?
Smine, Zorpal Hish. Oh, Zabu Warba. Efinor Sacramario. Sophie. Army Vay. Yibs. Crunch Rumbafobo Jow.
Henryk jest wiecznie smutny, bo on tam ma te niespełnione pragnienia, ale on ma tutaj, że rozmawiaj o obawach po spełnieniu pragnień.
Sebna. Chupagumo. Bush no Frona.
I on nie ma jakby z-, rozmawiaj o obawach i nie ma jakby z kim rozmawiać. To możesz... Aha, możesz. <laughs> Dobra. A ty jesteś rozgniewany, bo trąca się w <gasps> Czemu wy się pokłóciliście?
Blah, blah.
Przecież sobie właśnie tu miło rozmawialiście. Dobra, ale dzisiaj w ogóle jest dzień psikusa, a z racji tego, że Emil kocha <laughs> robić psikusy, to zrobi.
Ispra Charuk Triple Taboo.
Yy, zrób Joannie. Zrób psikusa w toalecie. Yy, bo Marta też już zrobiła i Marta go zrobiła tutaj. O, Joanna, widzę, że się przygotowujesz do gości. Mm, dobra, yy, Maria wiecznie tej... Maria odrabia lekcję, jak nie odrabiała w ogóle, tak teraz zaczęła odrabiać. Chyba dodatkowe zaliczenia. No. Eee, ono już jest piątkowa, nie? Wspaniale. No ciekawe, ciekawe, dobra. E, okej. E, więc no, mamy leniwy poranek. Leniwy poranek, bo e, coś tam przygotowali do jedzenia. Może tym <laughs> razem uda, uda się zjeść tym gościom. E, i co? To by się poprawiło? Ej, poprawiło mu się. Dobra, spoko. E, okej, to ja się odezwę, jak już pozapraszam naszych gości. Ale mają tutaj e, rodzinne spotkanie w kuchni.
Almost. Eula Limba. Lukame.
Jak się droczą.
Watanabe Scansis.
Ale to są złośliwce.
Rena.
Ale lubią się.
Salome.
No dobrze. <laughs> Wszyscy przyjdą. No mam nadzieję, że wszyscy przyjdą, bo ostatnio ktoś tam nie przyszedł, ale przedstawiciel... A, Flavia. Okej. Flavia, możesz przyjść. <laughs> eee, Emil, dlaczego jesteś zły na wszystkich? Weź się z nią tutaj, przywitaj. O, kto skorzystał z toalety? Gdzie jest psikus? Mary, weź jeszcze ty może um, wyrzuć zepsute jedzenie, bo to śmierdzi i mnie to mierzi. Ach. <laughs> Weź szybko napraw. Czy już ktoś przyszedł? Sterling Rico przyszli, dobra. Um... A, wy tak sobie możecie przejść, dobrze. To po kolei. Oni znowu tam idą. Wiecie co? Czy ja mogę szybko jeszcze zrobić, e, zablokować komputer? Mm, więc ustaw bezpieczeństwa, zablokuj komputer dla wszystkich z wyjątkiem współlokatora. Współlokatory. <laughs> E, o, a czemu wy jest, macie minusy?
Mi się wydaje, że Bess chyba dzwoniła e, kiedyś do Marii, żeby kasę od niej wyłudzić. <laughs> Hmm, przyjazne. E, a czemu ty nie możesz się z nią przywitać? E, ej, ktoś tu przyszedł jeszcze? E, aha! Okej, Jules Rico przyszedł. Dobra, czemu on taki jakiś nastolatek mi tu lata? E, dobra, weź z nim sobie... E, dobra. Dobra. Przyjazne powitanie. Przyjazne.
Sul
E, przyjazne.
Miplin. Blue.
Bemba Crifum.
Przyjazne. Ej, a czemu ona idzie na górę? Ej, ona idzie sprawdzać już, jak te dzieci... E, dzieci tu mieszkają. Ej, a gdzie są? Do, e... O, przyszła, e, przyszła Grace Colette, czyli nasi akolici. Mm, dobrze. O, usiadła tutaj już do Henia. Dobre maniery. Dobrze. A ty się już z nią przywitałeś?
Stool, stool.
Dobra.
<laughs> Dag.
E, przyjazna. Widzę, że tutaj Joanna siedzi i się za bardzo nie ingeruje w to. Czyli mamy dwie rodziny, a hackingi? Jeszcze nasza para Brant i Brent mieli przyjść. Mm, a co ona tu robi? Wyjdź mi z... Ej. Bez, bo stracę o tobie dobre mniemanie. Wyjdź mi stąd. Yy... Ej, to jest jakaś laska ze szkoły, nie? Savana. E, pocz... Nie. <laughs> Dajmy spokój. Eee... Ej, no nie przyszli Brenty, nie przyszły.
Hana.
Brent i Brant.
Stevie Flina.
Ale tu Henryk z nimi, z Grace ładnie na, na, nadrabia. Dobra, ja już nie będę, nie? Oni się wszyscy, czekajcie. Mm.
Ah.
Dobra, niech tam, ale wszyscy się tutaj po...
Honjima.
Yy,
Sabine Saquinario.
po, po...
Jives.
O, co to jest są za... Henryk, tobie coś jest? Dobra, potem dam ci lekarstwo, jak nie zapomnę. Mm.
Renobla.
Shisha Tab Derishi.
Dobra, czyli trójka dzieciaków jest zainteresowana tutaj... E, e, o, dobrze, ty się tylko przysłuchujesz, to ty jesteś tam, zagadasz ich wszystkich. A Marta poszła do...
Ah.
Okej, dobra. Chociaż trochę jest znudzona tymi e, rozmow- <laughs> roz, roz, e, rozmowami, widzę.
Burloy Yurna.
Jakby Marta przyszła sama do niej, nie?
Oro Flasho.
Ona szła sama na górę.
Melba.
E,
Roba? Savara.
ale Bez jest nadal znudzona.
Wiggles. Pogie Alboa.
Shaby.
Chociaż sobie Marta do nich pasowała, nie? Marta jest taka... E, e,
Avum Lornoi.
bardzo aktywna.
Ukra. <laughs> Humble.
W sensie i fizycznie, i, i, i tam działa w tym klubie zwierzaczkowym, i szkole, i w ogóle.
Nami. Zorb.
Dobra, niech sobie rozmawiają. Ja sprawdzę jeszcze, czy przyszli nasi... E, ktoś tu stoi? Nie. Mm, ja spróbuję ich jeszcze raz zaprosić, bo oni jakby są tutaj niezbędni. Mm.
Stifa Mubis, huh?
Brant i Brent. Mieli wszyscy przyjść. Także czekamy na was, bo jesteście nam tu niezbędni. A Maleńka? Maleńka w ogóle jest zainteresowana jakimiś tu dorosłymi? Rozmawia z nieznajomym. Wszyscy przyjdą, okej. Mm, dobra. To ja na nich tu poczekam przy drzwiach. Idzie, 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 idzie. No w sumie z Brindleton Bay. Brant. Daleka droga. Chociaż, yy, okej, chociaż, chociaż ktoś. Yy, proszę, Maria się wzięła za lekcję, już przestała się tutaj yy, interesować. W ogóle Flavia gdzieś... <laughs> Jest, jest i Brent. Brent, dobra, udało mi się zapamiętać ich imiona. Yy, przyjazne. Ty się już z nim przywitałeś. Dobrze. Zapytaj o ciemne, ciemne rzeczy, o, o cenne rzeczy.
Bimo. Limblek.
Okej. I mała też sobie porozmawiaj z nieznajomym i Brant, Brant, dobrze, już ich nie będę. Kto mi tutaj odpada? Co się stało? Za dużo dorosłych? Uwaga, nieznajomy, ojej. A wczoraj tak się nie denerwowałaś. Może dzisiaj za dużo, ale jak ona chowa oczy, yy, zasłania oczy. Ojej.
Uh-huh.
Dzięki. Grace. Dobra, idź. osiemnasta dwadzieścia dwa. O, ale tutaj też widzę z Julesem. Naprawdę, aha, okej. A, tu jesteś, jesteś. E, dobra, a mała poleciała do, do Brenta. Ojej! Boże jedyny, Joanna. Joanna! Ja ci muszę... <laughs> Czas łamie jej fotę. E, nawet nie wiem, kto dzwoni. Pani burmistrz z tego. <laughs> Ej, nie! Leję z tego. Jeju, dobrze, ona jest po prostu zmęczona. Ja, ja wiem, ja wiem, że jest zmęczona. I kto? I kto tu został jeszcze? Yy...
Mała... Aha, dzieciaki rozmawiają z Brentem. Dobrze, czy wy się przywitali... Przywitaliście się? Jakieś minusy? A to dobra, to ty idziesz do Brenta. Zdo-, zdobyto odczucie, wiesz co? Ho! Mała jest zainteresowana Brentem. To jest dość ciekawe. Yy, na górze nikogo nie ma, nie? Mhm. Ach, tu jest. Dobrze. I z tobą kto będzie rozmawiał? Henryk będzie z tobą rozmawiał.
Deful. Pana Harnip.
E, to to.
Honda McGlaffy. <laughs> Shunka Bwapsa.
Wywalę.
Brush.
A, odskoczyli? Musieli odskoczyć. Nie przy... E, nie przy... <laughs> Pytaj cenne rzeczy. Um.
Bruce Glabe, uh, G?
<laughs> Baku?
Ej, ale serio?
Funi.
E,
Gospa?
Shobaba?
Krevasu?
nie, nie obrażaj go.
Ah.
Hey, Shanab!
Floyu.
Help boy!
Boshno.
Ty idziesz na... Mhm. Ojeju! Dobra, ja będę musiała im rozdać lekarstwa, bo widzę, ten ma tygrysią chorobę. E, rozbawiony...
Ah.
Aha, ta rozbawiona choroba
J B.
Nina Remix?
skupiona jest
Chop away.
na tym z-, mhm, brudnym kibelku. Dobra, ale sama chyba wrzuciłaś tam psikus tutaj. Weź, aha, nie możesz posprz-, nie możesz posprzątać? Chyba tylko nastolatkiem. Wy nadal rozmawiacie. Ciekawostka. A wy jeszcze tu rozmawiacie z Brantem. Okej, czyli właściwie wszyscy porozmawiali.
Oh.
Ty masz jakieś tutaj... Maria?
Uh-huh. Yaba.
So.
Sarzo Slufa. Kazoo Buski. Galmo Gravi.
Ale mam wrażenie, że jakoś tak dzisiaj bardziej są otwarci względem tych potencjalnych rodziców niż byli ostatnim razem.
Shuma Smurgo. Grano Sparhip.
Znaczy w sobotę wczoraj, nie?
Lulu.
W, w, wczoraj simowe, a, a w zeszłym tygodniu.
Yibs.
Um, że jakoś te, te rozmowy się tam nie kleiły. Może przez to, że tam była ta dyrektorka i ona też tak wpłynęła na nich, że nie wiem, za bardzo chcieli się otworzyć, teraz tak na luzie.
Alphanes. Websuflo. Zuma Roy.
No bo właściwie każdy z każdym rozmawiał.
Ha Crazo.
Zobaczymy też.
Carzini Saquinario.
No, myślę, że, że, że już następnego dnia zobaczę, jak oni tutaj się
Ah.
Ah.
poznali z nimi. No siedzą. Oni będą siedzieć, bo późno <laughs> przyszli.
Big news.
Ale Henryk jak, jak, z, jak, z tym, jak z Brantem e, tutaj konwersuje.
Pimboy Shabula? Yanawa? Jiru.
To jest ciekawe.
Kadaba Goomba.
A może oni mają, e, w sumie ja nie wiem, co oni robią zawodowo, w sensie, że może mają już jakieś takie e, pomysły na <laughs> biznes i on by tam się chciał wkręcić czy coś. Dobra, ja myślę, że dwudziesta pierwsza to już jest wystarczająco długo na gości, więc ja odeślę ich do domu. Mimo, że bardzo mi się spodobały te ich nowe relacje. I zobaczymy się w poniedziałek. Mamy poniedziałek. Zrobiłam im dzisiaj wolny poniedziałek ze względu na to, że po tym weekendzie pełnym emocji związanych z poznaniem ewentualnych nowych rodziców, no dzieciaki muszą odpocząć. I um, <laughs> ja zapomniałam, zrobiłam to jako święto i zapomniałam zaznaczyć, że ma być to dzień wolny od szkoły i oni wszyscy prawie poszli. Musiałam im zrobić wagary, ale wszyscy też mieli um, dni wolne jeszcze do wykorzystania, także bez problemu. Nie będzie żadnych konsekwencji, mam nadzieję, że nie będzie żadnych konsekwencji tego, że oni nie poszli. I tak, wymyśliłam parę aktywności, mam nadzieję, że uda się spełnić.
Oh, Harpinoy?
I tak, dziękczynny nastrój, żeby oni trochę mm, porozmawiali o tym, że mm, no jak te, te, jak te odwiedziny na nich wpłynęły.
Ah, Turupo.
Ogrodnictwo, bo chciałabym, żeby wreszcie Joanna z młodszymi dziećmi zasadziła te jakieś plony. Pieczenie. Niestety to ja zapomniałam, że to pieczenie nie jest wspólne, tylko można gotować wspólnie. I w ogóle ja im teraz to ustawiłam i nie wiem, czy oni zejdą do tej kuchni na to wspólne gotowanie, czy nie, bo wszyscy się chyba zawiesili. No ale jeszcze chwilę poczekam i wyjazd na urlop albo lub podróż, czyli gdzieś yy,
Lupar Spone. Fwiffa. Zabi Wesuna.
yy, o czym ja mówiłam?
Oh, Basie.
Aha, że wyjazdem, wy, gdzieś wyjazd na parcelę publiczną. Mały Henryk nie poszedł do szkoły? Ej, co? W sensie mały? <laughs> Mała Maria nie poszła do szkoły?
Ah, Bima
Ja tej, bo skisnę, nie? I co? I wy gotujecie wspólnie?
Ooh.
Aha, bo wy macie tę informację, ostrzeżenie ze szkoły. <laughs> Mały Henryk, leje z tego. Mały Henryk, który właśnie nam naprawił, weź to wytrzyj. Wam się bardzo maniery poprawiły od, od, podczas tego pobytu Joanny. Bardzo się z tego cieszę.
Whoopsa.
A czemu nie możesz?
<laughs> B C.
Bo wiecie co? Amelia, ty jesteś... Ojej, jesteś głodna. To weź może tylko... Czy ty możesz jej coś dać? Nie możesz jej nic dać? To tak, mało Helenko, chodźmy na dół.
Chodźmy na dół, chodźmy na dół. Yy, przyjdź tutaj. I yy, tak, wspólnie ugotowaliście ciasto. Ciesz się bardzo, weź już kawałek. Mały Emil nie poszedł do szkoły, mała Marta też nie poszła do szkoły. No wiecie co, żeby moje dzieci nazwać małymi? E, zasiej, zasiej. Nie masz nic, bo ja wszystkie jabłka wrzuciłam tutaj. Mm, otwórz. Ja jej przerzucę tutaj i... A czemu ty masz... Nie, to jest lodówka. Myślałam, że było jej wyposażenie. Mm, zasiej jabłko. Eee... Emil ma umiejętności umysłowe na zbyt niskim poziomie, żeby to zrobić. No wiecie co? A Mar- Marta też nie może zasiać. Dobra, pojedziemy sobie, yy, pojedziemy sobie na ten, yy, na wycieczkę, to coś pozbierają. Ym, I dziękczynny na... <laughs> Czy mi za bardzo to nie wejdzie.
Weba Tiba Hero.
Dobra, niech oni pogadają o tym yy, spotkaniu wczorajszym.
Ah. Nusha Kablako.
Yy, może coś tutaj się yy, nam wyklaruje, a ja sprawdzę w tym czasie ich, mm, ich znajomości, więc tak, Maria, po kolei Brent, ale bardzo mało z nim, ale rozmawiałaś, z Julesem więcej rozmawiałaś, Grace, Bess prawie nic.
Wonshi Lanuba. Daro Rena. Espinoy Zanja. Wasusa. Davishi Sleka. Handabao. And Kuya. Zebna. Shupa Humoe.
I kto jeszcze wczoraj był?
Why Nushi.
Alice tu jest dużo, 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 dużo większy, ma chyba z Alice jest większy pasek.
Glenoho. Yalin? Barobi Numa? Kiba Himba. Yaba!
I to by było na tyle. Dobra.
Frasa Galba.
Henryk, ty z Brantem też masz dość wysoko. Chyba najwyżej ze wszystkich. Ze wszystkich, tak. Strasznie dużo macie tych znajomych, się tu wszystko gubi. Młodsze dzieciaki. Brent, Bess. No właśnie, Marta bardzo dużo z Bess rozmawiała. Eee, a, rachunki. Eee, e, przepraszam, czy Anaja nam umarła? Tego się nie spodziewałam. Anaja, wczoraj jeszcze byłaś jakby... O, rachunki. <laughs> Zaraz zapłacę. Miłośnik zwierząt. Ej, ale Anaja umarła. <laughs> Nie. Jeju, no serio? Ej, serio ona umarła. Dlaczego ona umarła? Będę musiała wejść się dowiedzieć. Mhm, fantastycznie. A mieli... No to ciekawe, czy się, czy się Baku zdecyduje na, na adopcję. Hmm, hmm, hmm. Co za twist.
Ja się tego nie spodziewałam, naprawdę. Z Brentem mała nasza Helenka. Yy, Grace bez tu tak, tak, tak samo, ale z Brentem jak ona tutaj zagada, z Simonem też ma wysoko, nie? A z Baku? Ej, z Baku ma trosz... Nie, ma tak samo jak z Simonem. Dobra. Poszłaś do łazienki, a zjadłaś, zjadłaś. Dobrze. Eee, fantastycznie, że się nasi <laughs> Simowie wykruszają. Nasi rodzice. Eee, dobrze, ja myślę, że zapakujemy prowiant i pojedziemy sobie.
Umbraza?
O, ale wy tu miło razem rozmawiacie.
<laughs>
Cieszę się. Eee, zapakujemy prowiant i lecimy na jakąś wycieczkę.
Uh-huh. Uh, he.
A oni nie prze-, oni w takich tych... O, wszyscy się cieszą. Dobrze, przebierajcie się, Henryk. Wiecie co, tak sobie jeszcze myślałam w międzyczasie, że yy, nie, Mary, nie idź do domu. Nie, nie, nie! Nie, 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 nie. Jeju, yy, że tam dyskutowali między sobą i w sumie to oni chyba nie są aż tak bardzo mm, rozczarowani tymi spotkaniami. Maleńka, ty rozgniewana jesteś, bo za dużo cukru?
Mary.
Aha, cukru zjadłeś.
Galabe. Baba.
Dobrze. E, czy ty możesz coś tu robić?
More like wrong.
Mm. Ja tam im wzięłam tort. Nie wiem, czy to jest teraz <laughs> dobry pomysł, żeby oni ten tort jedli. Aha, to było to... Yy... Ej, a tu też jest coś do zebrania. To wy to możecie? Yy, nie. Yy, nie możesz nic, nic zebrać. Patrzcie, a nawet yy, nie zauważyłam, że tu jest, są takie rzeczy do... O, zasiej. Dobra. <laughs> E, proszę, na rolki wszyscy. Na rolki. Na rolki. Na rolki. Ja tu wam dostosuję. W sumie nigdy nie dostosowałam do mm, szablon. Śnieży... No właśnie, zawsze były te e, śnieżynki. Albo choinki. Mm, ustaw oświetlenie to jest to? E, ustal efekty. Konfetti niech będzie i muza. E, wiecie co? Zrobimy tą. Hehehe. E, tą straszną. Tylko gdzie ona jest? Pop, nie. Tyryry, nie. Straszna muzyka. W końcu to jest fala. O, nawet, nawet ładnie to wygląda. Szkoda, że nie ma liści. Niech jeżdżą. Niech jeżdżą i się odstresowują. Ej, nawet im pasuje. <laughs> Dobra, mała. Ty, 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 ten cukier. Ty, ten cukier. Weź tu z nią troszeczkę się pobaw, bo mała jest trochę... No, trochę jest zaniedbana, ja muszę to przyznać. <laughs> Że coś tam jest nie tak z nią. Nie tak jak powinno. O!
A może pani by chciała zaadoptować dziecko nasze, bo nam tutaj umierają, umierają adopcyjni rodzice. To nie jest tak, że nasze dzieci wykańczają. <laughs> Jasminder, skąd wy się... Aha, bo jejku, bo jesteście koleżankami. Ja się kiedyś... Ja zapominam takich rzeczy. A to nic. <gasps> Prescott przyszła na ten, na przeszpiegi znowu. Prescott przyszła na przeszpiegi. Dlaczego nie byliście w szkole? Ale już jest prawie piętnasta i są z opiekunem prawnym swoim, więc mogą tu być. Mm, to czy to jest coś do kupienia? Nie za bardzo. Obejrzyj. Obejrzyj, obej... Baby Yoda. Nie można chować do wypożyczenia, bo... Aha, nie posiada tego obiektu. Ale ładne świeczki tutaj się zapytęcą. Mmm, jak to ładnie wygląda. Kącik ze świeczkami. Yankee Candle. Hihihi. Zapachowe, ciekawe czy pachną. Eee, dobrze, kwalifikuje się. <laughs> Spadła i cecha odpowiedzialna, bo nie poszli do szkoły. Mimo że mają dni wolne i, i to też jest jako święto, jako dzień wolny, no ale już po, pominimy ten fakt. Ale nie chcę. Czemu wy jesteście tacy? Aha, bo przemoczeni jesteście i głodni. E, dawaj cukier, Joanna. E, gdzieś tutaj było, był stół, czy to nie ten? Jest. E, dawaj, dawaj, dawaj. Tak i weź kawałek razem. Wszyscy przyjdziecie na, na jedzonko? Ojej, no chodź na jedzonko. No ja wiem, że to jest cukru. Smutno, bo nie pada. Gorąco? Jest y, środek jesieni? Jest ciepło. Okej, dobra. Nie czaję tej, tej, tej pogody. Mm. I wyjdziecie sobie tu to zjeść? A czemu wy jesteście... Aha, jesteście przemoczeni, no dobra. Ach. Zawsze coś, zawsze, zawsze, zawsze coś jest. Zawsze pod górkę. Może w innym mieście nie będzie aż tak padać. No ale zawsze musi wam tutaj kłody, kłody pod nogi los dawać. Możecie to zabrać? Możecie to zjeść. Mm. Przyjechaliśmy do miejsca, gdzie na pewno nie pada, ale wszyscy i tak są obrażeni i smutni. Uwaga! Proszę.
Oh,
Zmień sobie strój. A, nie zmieniłam tego, zapomniałam. Baw się. E!
Proszę, jak się bawią. Proszę, Emil. Odpręż się. Marta, aha, bo wy nie możecie tutaj. E, czy ty możesz zagrać z... O, super. Zagrajcie sobie w czwórkę. E, oni są jeszcze wszyscy obrażeni, smutni, bo utrata kontroli. No to to, to zawsze. To ja nie umiem z tym... Wa- <laughs> Jaka zmęczona. A tobie jest też gorąco? Ej, no serio? Agata Pakuła. Nie. Nawet nie wiedziałam, o co tu chodzi. Mm, Joanna, weź sobie zmień ten strój, bo tutaj rzeczywiście się... Weź sobie tak, zamawiasz sobie kawę? Mm, nie, e, zamów sobie napój cappuccino, już tam nieważne co.
Dufka.
Aha, ty też idziesz sobie coś... A wy zagracie. No i bardzo dobrze. I nawet nastolatkowie tutaj się cieszą naszą e, z, kawiarnią z placem zabaw.
Andola.
E, <laughs> Uhu, Emil! Widzę, że basenik, basenik jest, jest dobry. A wy możecie tutaj więcej osób wejść? Mm. Pozwolenie na kąpiel w basenie dla dzieci. Ciekawe. A możecie w dwójkę wejść? Bo dorośli też wchodzą, nie?
Gora.
To tak miało być dla takich mniejszych, ja tak myślałam o tym. Ale jestem ciekawa tylko, czy w dwójkę mogą wejść. No i to jest relaks na pełnej petardzie. A nie możecie, dobra, sorry. Graliście sobie w tego, w lamy.
Lume Hoopatu.
Graj. E, grajcie dalej. <laughs>
Yeah.
E, no i właśnie, odpoczynek, relaks na pełnej petardzie. Myślę, że <laughs> jak trzyma.
Eva. Ah.
Takie dni też są potrzebne i, i cieszę się, że, że mimo wszystko tutaj udało im się wyjść. Tutaj pełno ludzi.
Yalpa Fatep.
Mm, Maria...
Benopa Kampe.
Grabna?
Maria już tak dorośle tutaj. Wkurzona, ale tak dorośle chciała. Kim jesteś, proszę pani?
Genuik Saflan.
Czy pani jest seniorką?
Sabe.
Aha, bo to jest jakaś gwiazda.
Dobada.
Tak. Hej, Henryk już jest zmęczony. <laughs> On jest zmęczony w ogóle. E, może się tu zdrzemnąć? Nie za bardzo. Dobra, ten siedzi. O, każdy się relaksuje jak może. A ty, Marta, gdzie idziesz? Przeciągać się. Dobrze, a mała?
Huh?
Co robisz? Będziesz rozmawiać z tym panem?
Cherub de Kelka?
Jesteś zmęczona, o nie. Dobrze, to ja myślę, że będziemy wracać już do domu.
Kamsa. Kamsa are.
Wróciliśmy do domu i płacimy i zobaczymy, ile nam zostanie.
Yes.
Eee, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem, okej. Okay. To tak, Joanna, bo ja nie pamiętam, czy... A czemu ty nie możesz...
Wiecie co, no ja zablokowałam dla gości, a nie dla, dla, dla rodziny, nie? Mm, poproś o pocztówkę, nie. Znajdź, napisz list do, okej, dobra. A, sprawdź, czyli zobaczymy, czy, czy ktoś znowu odpisał. Jak tam te wasze, czy jesteście dość zadowoleni ze swoich... Henryk nie za bardzo. Henryk, nie chcesz sobie popiec czegoś tutaj? <laughs> Piecz, paluszki chlebowe? <laughs> E, możesz też zasiać jabłko, jakbyś chciał. Wygląda na to, że Little Heaven... O, dobra, no to piszemy. List się wyśle z naszą sytuacją. Może Little Heaven jest troszeczkę bogatsze. E, e, w sumie trzeba by jeszcze kogoś też jeszcze znaleźć, także mm, jeszcze kogoś tam ciśnijmy. <laughs> Ciśnijmy. Dobrze, moi drodzy,
Onuba. Werno Clumsy.
szukam kogoś, kto robi coś ciekawego. A, Henryk piecze przecież. Henryk swoje pierwsze w pieczeniu e, koty za płoty. Mm, ja myślę, że będę kończyć. Zakończyliśmy w sumie pierwszy etap naszej e, adopcyjnej przygody, czyli poznali wszyscy się już ze wszystkimi. Zobaczymy, czy już będą jacyś chętni rodzice na adopcję i na, na spotkania bardziej indywidualne z dzieciakami, które, z którymi z, najbardziej się zapoznali i jakiś znaleźli wspólny język.
Kujo. Hugarcho Beloy. Buddha.
No i żeby to zobaczyć, polecam oglądać kolejne <laughs> odcinki.
Guapo Bora.
Dzięki za to, że obejrzeliście. Dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to proszę zostawiajcie łapki w górę i komentarze.
Yabanish.
I do zobaczenia już za tydzień.
Ronzari.
Pa, pa!
Una.